Zaczynamy mikołajkowy zlot Ukiego. Jest Robson, jest Aga, Daniel
Nie.
i Tour de Polon. I Pawełek jest. <laughs> Także zaczynamy
No, trzaśniemy fotę.
i lecimy. Dobra, fotka. Taki teren mamy.
Mamy to. Dobra.
Tam jest jeszcze sad i będziemy dzisiaj kopać mikołajkowo.
Chcesz selfie?
Mamy piękne ciasta.
Na rozruch. W tym takim pedalskim kubku ci zrobię, dobra?
O, tutaj tematyczny Mikołajki.
A ogólnie to moja mówi, wiesz co?
Słuchajcie, degustacja poleciała.
Mnie chociaż ciasta piekła, nie? Mówi, ty to zlot jakąś blachę człowiek.
Lecimy. <laughs> Dziwnie ci słuchawki stoją jak teletubisiowi, ale...
Jeszcze organizujemy przy okazji mały konkursik. Wczoraj nakopaliśmy trochę złomu z Mirkiem i ten, kto wyciągnie największą ilość złomu, otrzyma nagrodę pocieszenia. Chociaż nie do końca wiem, czy ona będzie taka fajna, ale to dowiedzą się wszyscy na samym końcu.
A mamy wagę?
Tak.
Mamy wagę. Dobra. To ja idę na gruby złom.
2 lata gościu się nie odzywał, nagle
Pierwszy Mikołaj rusza. Wszyscy coś celują. Musiałbym się dowiedzieć, jak to faktycznie się robi. Będę się uczył od najlepszych dzisiaj. Mamy tu szerokie spektrum wykrywaczy. Co będzie? Zobaczymy. Lecimy. No i Aga coś trafiła. Zaczyna się ciekawie. Idziemy zobaczyć.
ledwo zaczęła kopać, już wykopała.
Ty też już coś masz, nie? Pokaż, co masz.
Tak, ale nie, Aga ma ciekawe rzeczy.
O panie. A to wygląda mi na takie do szelek.
Elka taka, szelki, tak.
Do szelek, kurde, mega.
Mówię.
Ale kurde, strzał fajny. Piękne. Zobacz to. <laughs> No pięknym.
A, ładnie zdobione. Też u siebie coś podobnego trafiłem. To jest tak, to jest od szelek.
Od szelek, nie? A mi się, kurczę, grupka złamała, ale okej. Nie o to chodzi, zaraz to poskładamy. I zaczynamy od guzika. Guzik, guzik, guzik. Guziczek. Startujemy. Nie ma nic, ale jest guziczek. To lecimy. Zasadą dzisiejszego dnia jest kopać wszystko, więc mamy klinik do wbijania albo do zwierzyny, albo jakiś klinik taki sobie. Klinik. <laughs> Lecimy. Piękny sygnał. Patrzymy, co to. <laughs> Dobra, zaraz się włączę.
Co to jest? Coś było na wierzchu, więc nie będzie nic ciekawego pewnie. No i wychodzi boratynka, ślepowron. Stan niestety, ale z tej łąki niestety miedziucha będzie kiepsko wyglądała. Ale jest. Lecimy dalej. No i coś tam tutaj wyskakuje. Moneta czy guzik? Guzik. Guziczek. Guziczek płaski. Ale z uszkiem cały kompletny, fajnie. Biło jak złe. 25. Super. Pawełek coś tam kopie. Albo bardziej zasypuje. <laughs> Robson tam leci z tematem. Wszyscy się rozpierzchli. No, a ja mam tymczasem jakiś sygnał. No i tymczasem nam wychodzi zawiasek. Stary zawiasek z 30 cm. Lecimy dalej. Ale to jest Rolex czy nie Rolex?
Rolex.
No, coś wychodzi tam z niego.
Rakieta.
Pokaż co masz.
To jest taki
Wostok.
O!
wychodzi guziczek, coś tam wychodzi na nim.
Pomyliłem.
Ej, a nie,
Radziecki Wostok.
Tam chyba jest orzełek, tak, ja też tak myślałem, że jest orzełek.
orzełek jest. Panie.
Pokaż.
No, kwiatuszek. No,
<laughs> No i ten.
Kwiatuszek, kwiatuszek.
I Arsen, nie?
Arsen, a to jest kwiatuszek.
A Mirek lubi kwiatuszki. Miruś lubi kwiatuszki, także jeszcze jakby był różowy, nie?
Odejdź z siłą nieczysto.
Zły duchu.
Zdziwienie, że na YouTubie odpowiadały.
Gdzie macie tego Rolexa? Chcę zobaczyć.
To.
O, jest i właściciel.
Witam serdecznie. Dzień dobry.
Powiedz mi, kto nas wyzwał na YouTube.
O, ceweczka jest fajna, bo jest offset. No i Jackson jest, wbrew pozorom, jest bardzo fajnym sprzętem.
Witam, Paweł.
Że wypisuję.
Miejsce na ognicho zrobione. Drewka i lecimy. Robson, dlaczego używasz taką dużą zapalniczkę? Ale robisz też drzewo tym?
Nie mam kompleksu.
<laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę. Skądś ty to wymarał? To jest moja dłoń.
Chińczycy zrobią wszystko, to nie?
Co to jest? <laughs> Ale to jeszcze tak, wiesz, rąbiesz? To drewka możesz po prostu. <laughs> Dobra, dobra. Lecimy. Kiełbacha. Ojej. Szef kuchni poleca. Ach, kurde. Grochóweczka dzisiaj będzie. Ach. Pięknie. Rewelacja.
Wszyscy szamają.
Dawno tyle PRL-i nie...
No jedz ładnie, tak. Chcę widzieć, jak się fyflasz.
No, to jest
<laughs>
Miruś, dawno tyle PRL-i nie nakopałem, co dziś.
nieuniknione.
No!
Cieszymy się.
No!
Żartujesz chyba. Ja kopnąłem chyba 20.
Ja jednego mam. Ja mam jednego.
Już, czekaj, czekaj.
Tak.
Czekaj, czekaj. Jak chcesz, to ci pokażę.
Co to?
Nie wiem, czy wszystko chwycę.
No ale to wiesz, no...
Ale...
Łe, no ten kluczyk jest mega.
Kluczyk.
No, klucz jest mistrzostwo.
To panie walnąłeś, kurczę.
No i Agi ten. I Agi ta zapinka piękna.
O, brązik arsynowy.
Ale byczy.
Tu chyba z drewna to wyszło, nie?
No.
Ale bydle wielkie.
No, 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 no.
Guzik ołowiany.
Panie, jaka ładna złotówka.
Guzik ołowiany, no to jest
To nie wiem.
Także...
ekstra. No, ładny.
Ale piękne, no.
Spokojnie, dobra, dobra, dobra.
O panie.
Świetnie. Kurde, rewelacja, panie.
Czekaj.
Będziemy na podsumowaniu oglądać.
No mistrz.
No, ale...
<laughs> No a słyszałeś o tej historii właśnie z tymi wekami?
Przyznali ich
Że weka były...
wekami.
Tutaj
Zakopane.
była taka jeszcze szopa?
Tam przybudówka. Tu była taka, wzdłuż tej stodoły była taka przybudówka i tu były takie narzędzia chowane, nie?
Przybudówka? Tutaj, no.
No to było niskie, tak, że to narzędzia były małe i tam były chowane. I tam przy wejściu do tej wiaty na progu była zakopana skrzynka.
Głuchy dźwięk był, nie?
No.
I wykopali ten, i...
Ojciec mój to znalazł, nie? Ale to było jeszcze, ja może byłem dzieckiem, może byłem malutki jeszcze, także to zaraz jak oni tu przyjechali.
Ale wieka, co to jakie?
Weka to znaczy weka. To znaczy, że jak się wekuje, jakieś były tak.
Zaprawy. Rzeczywiście wypadła monetka. Widzi pan? A niech pan patrzy, jaki ładny stan.
Mhm.
I tu mamy właśnie typowy właśnie przykład pięknej patyny.
No ale to jest zachowana to trochę lepiej niż tamto.
No, zachowana pięknie.
Mhm. I co to jest?
To jest dwa fennygi. Cesarstwo niemieckie. Piękne. To o tym właśnie mówiliśmy.
Mhm.
I to była ta sama moneta, która właśnie w takim stanie tu koledze wyszła. Proszę bardzo, dla pana.
Nie.
No i pobierze, to jest pana teren tutaj. <laughs> No, lecimy dalej. Prezes tam, a my dalej wertujemy w tym niesamowitym śmietniku. Ale jednak coś tam wychodzi fajnego. Rozpakowujemy zaraz obok. Mam wrażenie, że to jest współcześniaczek. No jasne. <laughs> Jeden grosz.
Wygrasz.
<laughs> Ale no jest, no. No. Jak się zrywa jabłka w sadzie, to też się sypią monety.
Ten Marcin, właśnie, Marcin jak za nic zna.
<laughs> No. Co, Daniel, znalazłeś?
Nóż Rambo. Nóż Johna Rambo.
Ale dobrych, moro jeszcze, kurde.
Feromagnetyk, jakbyś do pinpointera potrzebował nowy, to...
Cewkę, do cewki, no.
No, do cewki, to jak znalazł, nie?
<laughs> No, patrzcie, do strojenia cewek mamy. <laughs> Dobra, ale nóż jest mega. Ale kurde, nóż grzybiarza pewnie.
No.
Ale dobra, jeszcze się będzie składał pewnie, jak się go dobrze zrobi.
Także...
Ty, <laughs> idzie.
No, tutaj tylko krzywy trochę.
No, ziemia jest. Nie, ziemia jest pewnie. Łe, panie.
Wkłada się nawet końca.
To żonka do mnie dotarła. I tam Marysia się uczy chodzić jeszcze z wykrywacza.
Już groszaka znalazła na pierwszy sygnał.
Tak, no, groszaka już znalazła. Chodzi <laughs> dalej. Także jest i Marley. Dla przyjaciół Bob. <laughs> I lecimy dalej. Teraz mamy taką łączkę. Aga tam coś jeszcze szuka. I tutaj była stara droga dojazdowa faktycznie. Tada. Szkoda, plomba. Niestety większej sygnaturki niczego nie ma. Lecimy dalej. Piękna miedziuszka. <laughs> Ładna, zakolorowana. Szukasz dla mnie teraz meszek, tak? Sama natura.
Znalazłam mech. Biję na mech.
ID mech. Teraz żona trenuje. No, z opowieści właściciela okazuje się, że w tamtej części była kuźnia. Przeszliśmy już mniej więcej tą łąkę. Naprawdę dużo, dużo metalowych rzeczy, dużo stali. No ale trzeba przejść między tymi sygnałami, zawsze coś jest. No i widzę, że zaczyna nam śnieg padać. <laughs> Fajnie się robi. O, tam coś było. <laughs> Ja jestem operatorem słuchawek. <laughs> Emilia słyszy to w wykrywaczu. Także podwójna identyfikacja jest, bo Legend ma tą możliwość, że można i słuchać sobie na głośniku i w słuchawkach. No takie bajery. No, zaraz coś będzie. No i słuchajcie, podsumowanie. To zobaczycie sobie na odcinku Kiego. Daniel fajnie dzisiaj pozamiatał. Kosę mamy kurczę, mega kluczyk piękny. To z całą śrubką wyszło. PRL-owo dosyć, guzik arsenowy. Jakieś fenolki fajnie też. Agnieszka, to prawdopodobnie kopiejka. Strzał taki mega strzał fajny. To ta klamerka. Zegarek jakiś PRL, fajny, piękny. Guziczki. Tu też jakieś ładne zdobienie, nie? No. No i moje fanty. Generalnie dzisiaj była nauka właściciela obsługi wykrywacza.
Więcej rozmawiane niż kopane.
Więcej rozmawiane niż kopane, ale coś tam wyszło. Guziczki, są boratyny, jest plomba. To jest Pawełka. Pawełka znaleziska. Ten guziczek mega kurczę sprawa. Jest kwiatkiem. Pięknie, jeszcze do doczyszczenia. No i było to co było. Marysia znalazła jednego grosza. Marysiu, nie? Znalazłaś? No. I super.
I jeszcze coś od czegoś znalazłam, mówi.
Pięknie wyszło.
Tak, no i coś jeszcze. Słuchajcie, no i koniec mikołajkowych kopań. Mikołajkowego kopania.
Kopania.
Kopań, jedno kopanie było, następne będzie już wkrótce.
Kopania w Mikołaja.
No i trzymajcie się, do następnego, cześć!
Bye bye. Nie całe, nie?
Maruś, a jak się kopało?
Drugiej części nie ma.
Jak się kopało? Jak się kopało?
No to jest piękne.
Fajnie się kopało?
Może nawet dojść, czyja to korona, nie?
Fajnie, fajnie, fajnie.
Jakieś pruskie. Ustrojstwo.
Dwukilowe bociany jeszcze nie odleciały jednak.